A leczo to ty wiesz, jak zrobić? No ale taką polską wersję. A to ci pokażę. Cebula na pół w kosteczkę. Ale kroimy, nie kopiemy. Teraz smażing, no i kopiej lizaka, no. I selera nie za drobno. I z cebulką niech się pozna. Pieczareczkę też posiekaj. O, tam ci dość się nasmażyli. I pieczarki zmniejsz objętość. No przesmaż. Teraz kiełbaska na blacik. Ładnie pogryź, yy, pokrój w grubsze kawałki. Bo, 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 pieczareczki też do gara. Podsmażamy kiełbaskę. Albo to, co zostało. Oczyść paprykę, no ogonki powycinaj. Teraz w grubsze kawałki przesmażymy paprykę. A gdzie kiełbacha? A spokojnie, w garze. Skromną prowizję też już pobrałem. Ile? Z piętnaście procent? Ile? To zajmijmy się cukinią. No to ładnie w plastereczki. Teraz paprykę do gara. No tam, gdzie reszta tej kiełbasy. Namiastka. Teraz cukinię podsmażymy. Tej kiełbachy to za dużo nie zostało. I pomidorka obieramy. O, cukinia do gara. Chcesz prowizję? No tam zrobię to gratis. Kroimy pomidorka. Niech nam teraz soki puszczą i znów kończymy w garku. Podoprawiaj. Sól, pieprz i papryka. No skrojona, ale w proszku. Słodka, ostra. To są dwie? Kiedyś ci to wytłumaczę. I nakładamy. O, ja tu więcej kiełbaski poproszę. Prawda, że proste? I smaczne.